Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Territorial.io. Dzisiaj gramy sobie na mapie Azji. Jest to gra drużynowa, osiem drużyn, czterdzieści dziewięć osób na chwilę obecną znajduje się w naszym lobby, a my myślę właśnie gdzie się ustawić w zasadzie. A wydaje mi się, że ten spot jest tutaj nie najgorszy, bo ci się będą tam bić na dole. Dałem mu oczywiście tutaj sojusz, tutaj sojusz, dałem mu oczywiście także serducho i będziemy tutaj tego różowego wybijać tym niebieskim, a później oczywiście się pożywimy niebieskim na samym końcu. Lecimy sobie z naszym standardowym rozwojem. Tutaj znowu ten Osmanli. Po prostu Osmanli to jest częściej przeze mnie widziana nazwa niż bot, nie? Trochę przegięcie pały. Trochę ich sporo. I tak, standardowo. Odciąć musimy sobie tutaj kolegę na dole. Dokładnie. To sobie wybijemy, to sobie wybijemy, to sobie wybijemy, to sobie wybijemy. Dokładnie. I możemy teraz już chyba atakować za momencik. Dokładnie te rzeczy pozostałe. Oddawaj, to jest mój bot, nie ma opcji, żebyś mi go zjadł. Nie ma takiej możliwości, mój przyjacielu cudowny. Teraz możemy sobie wybić zielonego, czarnego również. To sobie zjemy, to sobie zjemy. Dawaj mi to. No właśnie, uważaj lepiej, Osmanli. Lepiej uważaj, kolego. Tu sobie popłyniemy naturalnie. E, tak, tego bym mógł tu wybić faktycznie. Dobra, ty jesteś za mały troszeczkę, kolego. Ty jesteś troszeczkę za mały. Więc dziękuję ci bardzo za twój teren, za twoją donację terenową. Subcio. Mamy sporo terenu teraz. Ktoś mnie atakuje? Zdawało mi się. Ten mnie atakuje, nie wiem. Nie mam pojęcia, niech sobie tam będzie. I teraz sobie poczekamy. Jesteśmy na czwartym miejscu, nie jest źle, chociaż mamy troszeczkę mało jednostek. Ty mógłbyś mi dać pieniądze, kolego, na przykład. Daj mi pieniądz. Czujesz pieniądz? Czujesz pieniądz, to daj mi pieniądz. Okej, czekamy, czekamy, czekamy. Tutaj się Macedonia bije z białym moim graczem. Hmm. Uganda, Uganda, bij tego zielonego. Czemu na mnie? Czemu na mnie zaatakowałeś? Jesteś ty głupi jakiś. Co za typ, ej, co za typ niedorozwinięty. Co za głupi człowiek. Mnie zaatakował ty, no nie, nienormalny. Bynajmniej nienormalny ty. Bij tego, bij tego. Czarni są na pierwszym miejscu, proszę wybijać czarnych. Na drugim miejscu są żółci, proszę wybijać czarnych tu, a ty żółtych. I się bijcie tam. E, tego będę musiał oczywiście ubić naturalnie.
Zrobimy to prędzej czy później. E, tutaj sobie statek wystosujemy oczywiście. E, tego kolegę będziemy musieli wybić, niestety. E, damy ci, ziomuś, e, serducho, wiesz jak to jest, nie? Niestety. Niestety musimy cię tutaj ubić. Full sendną mnie, więc spoko mi to pasuje. Ja teraz sobie przejmę cały teren po nim. A tą łódeczką zapraszam tutaj. Ktoś mnie zaatakował, czy mi się wydawało? Chyba mi się wydawało. Nie, z Ugandą mam dalej sojusz. Tutaj ten kolega wyszedł, więc spoko. Mamy tutaj spory teren tylko i wyłącznie dla nas, więc poprzejmujemy sobie wszystkie te możliwe rejony. Dalej czarni są pierwsi, ej. Dalej czarni są pierwsi, a różowi są drudzy. I się tak wymieniają nawzajem. Ty, kolego, tego atakuj. A w górę atakuj. Ja nie wiem, co ty tutaj kombinujesz. Kolego? Nie spodobało mi się to, nie? No i spoko, tam full sendnął siedem dwa dziewięć, nie ma problemu. Ty, kolego, teraz się broń. Tutaj może się uda przybołtować sojusz. Okej, okej, okej. Ty mnie bijesz? Ty mnie bijesz, ty serio, ty mnie bijesz. No dobra. Okej, nie mam problemu. Dawaj, możemy się lać. Jak najbardziej. Dawaj tego. Sojusz, sojusz, sojusz. Tutaj płynę w miarę. Tutaj będziemy lać oczywiście Dadas. Bo czemu by inaczej byśmy mieli czynić. Lejemy go dalej. Okej. No i sobie czekamy w zasadzie. A tu widzę, że aha, no spoko. No dobra, no to też no to luz, że tak powiem. A Luna mi tutaj dała sojusz, więc fajnie. Ja sobie tutaj bołtnę się, żeby delikatnie więcej terenu sobie zjeść, oczywiście. Ty dawaj sojusz. Okej. Dobra, oddawaj mi ten teren już. Kończymy, kończymy tę zabawę. Kończymy tą zabawę już zupełnie, bo il-, ileż można, nie? Ileż można się bawić z tobą było. Okej, przechodzimy. U, mamy pierwsze miejsce. Fajnie, fajnie. Fajnie. Bij tego. Ja tutaj sobie boatstratnę delikatnie. Okej, okej, okej. Sojusz. Sojusz. Spoko, spoko jest, spoko jest. Tutaj widzę, że coś dziwnego miało miejsce. Podlecimy sobie oczywiście. Tylko co ja mogę z tymi jednostkami zrobić? Mogę zaatakować właśnie. Mogę jego zaatakować.
Nie? Osłabimy go nieco. I teraz będziemy atakować tego tutaj. Jest. Tego tutaj również będziemy sobie atakować. Ładnie. I sobie go tutaj chyba zniszczymy. Po prostu już. W zasadzie czemu by nie. Dokładnie. Teraz możemy atakować sobie tego. Jest. Poczekamy, aż siedem dwa dziewięć zostanie zniszczony, bo jednak on mi nie jest tutaj za bardzo potrzebny. Mhm. Dobra. I tutaj jeszcze, o, tutaj jakby trochę. No wyszedł, teraz wyszedł, no to dobra, możemy przejąć wszystko, możemy polecieć sobie tu, tu i tu. I sprawdzamy nasze tereny. Tereny są ok, możemy sobie teraz przeczekać delikatnie. E, ci biją się, widzę, z zielonym, więc mi to jak najbardziej e, pasuje. Więc sobie zaatakujemy, powiedzmy sobie tutaj na przykład. Dokładnie. I jeszcze mocniej sobie zaatakujemy, tak żeby mieć mniej niż zielony terenu. Znaczy jednostek oczywiście. Bo wtedy bot będzie go atakował, nie? A na tym nam oczywiście zależy. Tutaj sobie zaatakujemy bota jeszcze raz. Ładnie. Tutaj także. Ładnie to wygląda. I tego bota za moment sobie tutaj dojedziemy oczywiście. Właściwie to nie... Nie, no poczekajmy na czerwony interest rate. W zasadzie, bo czemu by nie. Teraz już możemy sobie dojechać tego bota. Oczywiście. I mamy ile? Mamy sporo terenu. Sporo mamy. To sobie bym przejął bardzo chętnie, jeśli się uda. I to dokładnie. I teraz będziemy sobie jechać albo z czerwonymi, albo z zielonym. To jest pytanie dnia. Wydaje mi się, że chyba z czerwonym. No, no to atakuj. Atakuj, atakuj, mój przyjacielu. To jeszcze przejmiemy. Mamy czerwony interest rate, lecimy dalej. Tutaj Full Send poszedł na O G Lunę, więc już mamy w zasadzie wygraną w naszej cudownej ręce. Czy w ręku? W ręku bądź w ręce. A dobijemy sobie tutaj oczywiście tego czerwonego. Naturalnie. Oczywiście pyk, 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 pyk. Tutaj, tutaj. Tutaj, tu kolega. Aha, to jest bot już, jak widzimy. E, oczywiście wybijemy sobie tego kolegę również, ze względu na to, że po co mam właściwie go zostawiać. O G Lunę sobie wybijemy na samym końcu tutaj. O, i mnie zaatakował. To była zła rzecz, którą uczyniłeś, kolego mój sympatyczny. Tutaj sobie jeszcze bołtniemy, tu sobie bołtniemy.
Kolega nam wyszedł, więc spoko. Możemy sobie go tutaj delikatnie powybijać teraz już do samego końca. Oddawać mi ten teren tutaj, tutaj, tutaj i tutaj również. On nie ma klanu, więc wydaje mi się, że powinienem w takim przypadku dostać całość punktów tutaj za wygraną. Dobijemy sobie oczywiście Lunę również. I wszyscy tutaj, którzy byli w jakimś klanie, zostali usunięci. Tutaj ta Luna, to wszystko jedno. Oczywiście zaklaszczemy, bo piękna gra. Cudownie Azja przejęta i serducho na sam koniec. Lecimy sobie po Vote. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wytrwanie do końca. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania, a my widzimy się już wkrótce w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!